Nie mamy chyba nas takiego zawodnika na liście w ogóle, zatem nie będzie sklasyfikowany. Ładne tło numeru zielone, ale to nie o to chodzi akurat. 217. Tu chyba nie będzie problemu z informacją, któż to taki. Łukasz Medejczyk, Krośnieński Klub Biegacza jest na mecie. Przypomnę, proszę Państwa, nieoficjalną kolejność. Zwyciężył Tomasz Szymkowiak, Orkan Września przed Arturem Kozłowskim, MULKS Most Sieradz i Markiem Kowalskim, SKL Sopot. My wracamy do dekoracji. Paula Kopciewska, Justyna Jędro i Michelle Szywe to juniorki na 4 km medalistki. Zapraszamy. Seniorki Katarzyna Broniatowska, Matylda Szlęzak, Izabela Trzaskalska. Również prosimy. A wszystko, proszę Państwa, przez te telefony komórkowe, bo jak kiedyś nie było, to zawodniczka kończyła bieg i przychodziła do dekoracji. Teraz musi podzielić się radością, nie tylko zawodniczka, zawodnicy też, z całym światem. Zanim zadzwoni, to wszystko wiadomo. I tu zespół na zespół Don Corleone Show też chciałby się zaprezentować. Może zróbmy tak, jeśli wystartuje bieg, a nie będziemy mieli dekoracji, to wtedy może zaśpiewamy, dobrze? Dobrze. O, jest Izabela też. To kogo jeszcze brakuje do szczęścia? Wszystkie są. Jak dwa razy AZS AWF Kraków i jeszcze Izabela Trzaskalska, AZS UMCS Lublin. To mamy komplet. Popatrzmy w stronę startu. Czy bieg startuje już za chwilę? Tam nas nie słyszą chyba sędziowie.
No i nie mam informacji, czy z tym startem. Jak ze startem, jak ze startem. O, uwaga, chyba będzie za chwilę. To panie wybaczą, że zaczekamy. Proszę zrozumieć i patrzę kolegów tu. To już coraz dłuższe dystanse, to już nie żarty. Oczywiście 4 km to też nie były żarty. Proszę spróbować, mówiłem, przespacerować się na choć dystansie choć jednego okrążenia. Juniorzy 6 km. Uwaga. Juniorzy 6 km. To są 4 duże pętle. Tak mam tutaj napisane. Juniorzy wystartowali, niech jeszcze przebiegną i za chwilę będziemy przypominali, kto zdobył medale na 4 km seniorek. Młodzież dzielnie rywalizuje o kilometrów.
Dawaj, Tomek, dobrze!
A ja już przypominam, że trzecie miejsce na 4 km w Mistrzostwach Polski Seniorek w biegach przełajowych Izabela Trzaskalska, Akademicki Związek Sportowy Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Na srebrny stopień podium.